Cześć moje drogie wagi, witajcie, witajcie w sierpniu w 2019 roku. Co tam u Was słychać, wagi? Co tam u Was słychać? Kochani, pamiętajcie, że jak nie uda mi się nagrać jakiegoś filmiku, to udało mi się nagrać filmiki na 2019 rok dla każdego znaku w styczniu. I w tych czytaniach, które zrobiłam Wam w styczniu, opisuję, opowiadam Wam o każdym miesiącu dla danego znaku, co się wydarzy i energetykę poszczególnych miesięcy dla każdego znaku. Także znajdźcie swój znak, kochani, jeśli go jeszcze nie widzieliście. Na przykład Waga 2019 rok i tam zapraszam do odsłuchania tych czytań. No, wracajcie do tych czytań, wracajcie do tych czytań ogólnych. No dobra, moi drodzy, zaczynamy. Bardzo proszę o prowadzenie dla wag na sierpień 2019 rok. Bardzo proszę o prowadzenie dla wag na sierpień 2019 rok. Bardzo proszę o prowadzenie dla wag na sierpień 2019 rok. Pamiętajcie o subskrypcjach, o łapkach do góry, o komentarzach, moi drodzy, i o live'ach cotygodniowych. Jestem z Wami we wtorki około 21 lub w środy i omawiamy sobie horoskopy tygodniowe dla poszczególnego znaku, a już niedługo na moim Instagramie zamierzam mówić, co się będzie działo na niebie i jaki to będzie miało na nas wpływ. Także warto mnie obserwować. No dobra, waga 2019 rok, waga 2019 rok. Proszę o prowadzenie z intencją dla osób słuchających mnie. Proszę o prowadzenie z intencją dla osób słuchających mnie. Waga. Waga. Pamiętajcie, że są to horoskopy ogólne, oczywiście nie z każdym będą rezonować, ale tutaj wagę wyjmujemy, no wyjmujemy. Coś ta kamerka, słuchajcie, nie łapie mi ostrości. No ale cóż, dobra, waga. Wow! No i wagi! Które wagi tu ściągnęłam? Wagi, sierpień. Powiem Wam tak, drogie wagi, sierpień jest trochę pod znakiem zapytania u Was. Mamy demona przy księżycu. Mamy demona przy księżycu, co mi mówi o tym, że niektóre z osób nie mogą się wyplątać z toksycznych relacji. Co mi mówi, że niektóre z osób zupełnie nie wiedzą, w którą stronę mają iść i za czym podążać, nie potrafią podjąć decyzji w sierpniu. Mówi mi też to o tym, że niektóre wagi są w bardzo trudnych sytuacjach. Bardzo trudnych sytuacjach życiowych z jakimiś partnerami, partnerkami.
I prowadzą do tego jakiś niekorzystny tryb życia, na własne trochę życzenie. Mam takie poczucie, drogie wagi, że ten miesiąc nie jest dobrym miesiącem na podejmowanie pochopnych decyzji. Powiem tak, oczywiście wagi, które czują się na siłach, w jakiś sposób odejdą od tych toksycznych, trudnych relacji w sierpniu. Odejdzie dużo wag z pracy na pewno, takich toksycznych od dłuższego czasu. Dużo wag po prostu rzuci papierami i wyjdzie. Mam taki obraz w głowie, naprawdę dużo ludzi podchodzi z pracy wagi. Podchodzicie, ale z takich toksycznych. Natomiast jeśli chodzi o te partnerstwa, o te jakieś zawiłe relacje, wagi, mam poczucie, że to się nie wyjaśni. Mam poczucie, że jakaś jest niemoc w Was do wyjścia z tej sytuacji. Nie wiem dlaczego. Naprawdę nie wiem dlaczego. Nie chcę tutaj za bardzo gdybać na czytaniu ogólnym i nie będę tego robić. Natomiast karty podpowiadają mi, że przede wszystkim warto przy tej sytuacji, o której mówię, może to mówię do niektórych wag, które potrzebują to usłyszeć, przy tej sytuacji, gdzie jest niemożność wyjścia, niemożność zadecydowania, warto sugerować się prawdą. Mamy asa mieczy w pozycji prawidłowej, który mówi o odkryciu prawdy. Księżyc mówi o niepewności. Żeby w ogóle cokolwiek wagi, trzeba wrócić do źródła, trzeba zobaczyć, o co Wam chodzi i jaka jest prawda. Czego Wy chcecie, wagi? Czego? Bo będąc w takim zastoju i w takiej chwiejności, nie za bardzo sami możecie siebie zobaczyć, o co Wam chodzi. A może będzie tak, że jeśli zobaczycie, o co Wam chodzi, łatwiej Wam będzie podjąć decyzję. Po prostu. Łatwiej Wam będzie zdobyć tą dziesiątką kielichów to szczęście rodzinne, harmonię uczuciową, partnerstwo, dobrego partnera dla mnie, w momencie, kiedy zmierzycie się z prawdą. Z prawdą o sobie. Z tym, z czym jest problem, gdzie jest problem. Trzeba wrócić trochę wstecz, do przeszłości. Co się zadziało, że ja jestem nadal tutaj, że ja nadal nie mam poczucia mocy sprawczej, aby odejść od jakiejś toksycznej sytuacji, tak? Dosłownie bardzo ważne czytanie dla wag w tym miesiącu. Naprawdę jakieś bardzo ważne decyzje będą się wiązać u Was, wagi, ale mam takie poczucie, że żeby dotrzeć do Waszych sił, do Waszej energii powietrza, należy zwrócić się do asa mieczy O prawdę, o znalezienie prawdy. O co mi chodzi? Mam takie poczucie, że jesteście pod ogromnym znakiem zapytania w tym sierpniu wagi. Ogromny znak zapytania. Nie wiecie, co zrobić. Ale żeby trochę sobie pomóc, wrócić do przeszłości i zastanowić się, gdzie leży problem, ale u mnie, nie u niego, u niej, nie w tej pracy, u mnie. Co się zadziało, że tak jest u mnie? Odkryć prawdę, prawda, powiedzieć prawdę, przyznać się do prawdy, że kiedyś zostałem zraniony, że kiedyś zostałam zraniona na tym polu, które teraz cierpi. Zaopiekujcie się sobą wagi w tym miesiącu. Jest to naprawdę bardzo ważny miesiąc, wręcz takich odkryć. Aż mam ciarki. Naprawdę mam ciarki. Wow, dawno na czytaniu ogólnym nie miałam. Takie odkrycie mistycyzmu was, takie odkrycie trudnej prawdy, ale jednak prawdy, która da Wam uwolnienie, która da Wam dopełnienie, świat, bo pod koniec miesiąca mamy kartę świata. Wchodzicie we wrześniu z kartą świata, z wielką arkaną kończącą cykl. Jakby jeśli dosięgniecie wagi tej prawdy, wielkie, wielkie gratulacje, wielki podziw dla Was, bo kawał dobrej roboty, kawał dobrej roboty. Naprawdę mam ciarki. Coś czuję, że może ściągnęłam naprawdę ze dwie osoby. Ale jeśli tak, to wagi, uwierzcie w to, że możecie i we wrześniu startujecie od zera. Po prostu. Ja tu nic więcej wagi nie mogę Wam powiedzieć, bo już nie chcę tych ciarek na tych czytaniach ogólnych. A na prywatnych, indywidualnych ściągam energię, to wiadomo, że są, ale na ogólnych raczej mi się to nie zdarza. Widocznie z jakąś wagą mocno się podpięłam teraz. W każdym razie życzę Wam, drogie wagi, odnalezienia siebie na ten miesiąc. Dużo, dużo no takiej siły, ale przerzućcie tą siłę nie na podejmowanie decyzji, której i tak nie jesteście w tym miesiącu za bardzo w stanie podjąć, tylko na poszukiwanie, tylko na tą siłę, na poszukiwanie prawdy, o co chodzi tak naprawdę, gdzie jest źródło problemu. Ok, drogie wagi? No to co? Ojejku, życzę Wam wspaniałości, cudowności, szczęśliwego lata, znalezienia siebie i co? No dążenia do tego, żeby ta prawda, o której tutaj mówimy, się dokonała, tak? I teraz oczyścimy wagi trochę. Proszę, przyjmijcie oczyszczenie. A jeśli jest to zgodne z wolą Bożą, jeśli jest to zgodne z wolą Wszechświata, jeśli jest to zgodne z wolą wag, proszę o oczyszczenie wag. Proszę o oczyszczenie wag tym, które tego potrzebują i tym, które to przyjmują ode mnie i od Wszechświata niech idzie oczyszczenie tego, co powinno się oczyścić. Dobra, i dziękuję, drogie wagi. Życzę Wam wspaniałości, cudowności. Widzimy się na cotygodniowych live'ach na moim Instagramie i za miesiąc. Buziaki, hej, papa.